Konradzie?
Pieśń zemsty Konrada z trzeciej części Dziadów ukazuje moment, w którym bunt bohatera przeciw carskiej tyranii osiąga największą intensywność.
Zbladnął.
W tej scenie Mickiewicz ukazał swojego bohatera całkowicie przepełnionego cierpieniem narodu i odpowiedzialnością za współwięźniów.
Znowu się czerwieni. Czy on słaby?
To właśnie to poczucie wspólnego bólu sprawia, że Konrad wzywa siły natury i zła, aby zniszczyły imperium carskie i ukarały tyrana.
Wiedźma była już sobie już chłodna, krew poczuła spod ziemi wygląda.
W pieśni zemsty słychać krzyk rozpaczy, w którym sprawiedliwość zaczyna mieszać się z demonicznym pragnieniem odwetu.
I jak upiór powstaje krwi żłodna, i krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda.
Bo przecież więźniowie, współtowarzysze niedoli Konrada, zdali sobie właśnie sprawę z tego, że podzielą los wywiezionych na Sybir studentów, że prawdopodobnie nikt z nich nie przeżyje.
Pieśń mówi, ja pójdę wieczorem, naprzód braci rodaków gryźć muszę.
Szczególnie istotny jest wątek bluźnierstwa. Konrad, zamiast prosić Boga w tej sytuacji o wsparcie, zaczyna mówić jak ktoś, kto chce Boga zastąpić, uzurpuje sobie prawo do sądu i kary, śmierci, co stawia go w wyraźnym konflikcie z chrześcijańską moralnością.
Komu tylko zapuszczę kły w duszę, ten jak ja musi zostać upiorem.
Słyszymy w jego wypowiedzi przekleństwo, a nie modlitwę. Konrad buntownik łamie tu zasadę miłości bliźniego oraz przykazanie nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
Potem pójdziem krew wroga wypijem, ciało jego rozrąbiem toporem, ręce nogi gwoździami przybijem, by nie powstał i nie był upiorem.
Stawia bowiem własną wolę wyżej niż wolę Boga. W jego życzeniach zniszczenia tkwi również cień naruszenia nie zabijaj, bo choć nie podnosi ręki, to życzy śmierci i cierpienia. Tę pieśń należy odebrać jako obraz wewnętrznego rozdarcia Konrada. Z jednej strony kocha on naród tak głęboko, że gotów jest poświęcić wszystko.
Duszą jego do piekła iść musi, wszyscy razem na duszy usiędziem, póki z niej nieśmiertelność wydusim, póki ona czuć będzie, gryźć będzie.
Z drugiej ta miłość przeradza się w nienawiść do wrogów i zaczyna go moralnie niszczyć. Właśnie w tym tkwi jego tragizm. Pragnie dobra, ale osiąga je środkami, które prowadzą ku złu. Dlatego uważam, że pieśń zemsty jest zapowiedzią dalszego konfliktu Konrada z Bogiem i samego z sobą. To scena, która pokazuje, jak łatwo człowiek, nawet kierujący się wielką ideą, może przekroczyć granice wyznaczone przez moralność i dekalog.
Dosyć. Pan Bóg z nami. Dzwonek. Słyszycie dzwonek? Rund! Rund pod bramami. Gaście ogień. Do siebie.